Słuchajcie, jesteśmy po zabiegu kolejnym S Q siedem czyszczenia układu dolotowego. Reasumując, samochód dostaje za mało powietrza, jest to wszystko pozatykane, wszystkie rury dolotowe, jest na nich osadzone pełno nagaru. Oczywiście wszystko udało się wyczyścić bezinwazyjnym sposobem. Samochód chodzi równiutko, nie szarpie, nic się nie dzieje. Wymieniliśmy także wszystkie filtry, oleje, wszystko mamy posprawdzane, poskładane. Samochód zachowuje się prawidłowo. Jesteśmy z tego mega zadowoleni. Efekt jest naprawdę wow. Słuchajcie, jeszcze jedna bardzo wa-, ważna rzecz. My stosujemy profesjonalną chemię. To, co jest najważniejsze, my dozujemy to w specjalny sposób, to w odpowiednich ilościach, sprawdzamy parametry, samochód jest podpięty pod komputer. To trzeba mieć obszerną wiedzę na ten temat, żeby, żeby coś takiego stosować. Także zapraszamy, oglądajcie nasz kanał, piszcie, na wszystko postaramy się sprawnie, szybko odpowiedzieć. Pozdrawiamy, do zobaczenia, cześć.